Siema, ja jestem Bumblebee Z B siedem i ze mną jest dzisiaj Gonzo.
Dzień dobry.
I Gonzo, dzisiaj komentujemy odcinek drugi Murder Drones na kanale Glitch.
Możliwe, że damy radę. Może tak, może nie. To raczej mogę, można by powiedzieć, że możemy zaczynać.
Gonzo raczej już widział e, odcinki Murder Drones, co nie, Gonzo?
Tak, widziałem.
No. No więc zaczynamy i zapraszamy!
Do oglądania. Hm.
Trzeba przerwać jej wyprawę na wysypisko.
Hm.
Skąd w ogóle bierze włosy na takie przebieranki? Masakra.
Ty widziałeś, jaki zrobił trik z tymi kielichami?
Hm. No, to co Houdini to jest? Czy co?
Nie wiem, ale kie...
Houdini.
Ale widać, że to też e, działa pierwsza zasada szkła. Bo po takim uderzeniu na stówę szkło by się pobiło.
No.
A tu się nie pobiło.
No. Brak logiki.
Przecież kielichy są takie kruche.
To już powiedziałem pierwszą rzecz. No. W sumie to jest jak na, na taki film to jest typowe, że po prostu robią tak, że szklanka się o nic nie rozwala, jak tak się robi taki trik.
No. Co to za rezydencja jakaś?
Nie wiem. Nie wiem, co to jest, ale jeszcze na takim no trochę horrorowym stylu jest.
Strasznie W porządku, nie patrzyłam, gdzie idę.
Oho, smyczek elektryczek, to wiesz, co to oznacza. <laughs> Haha.
No. Ty, ale... Nie, nie wiem czemu, ale to ich dotknięcie, jak im pstryknęło prądem, to mi się kojarzy z filmu Pixara, Wall-E. Słyszałeś kiedyś o tym filmie?
Słyszałem.
No, no i tam jak Wall-E i Ewa a przybliżają do siebie swoje głowy, to im taka pstryka prądem.
Aha.
No, i coś myślę, że to jest takie trochę wzięte właśnie z tego filmu Wall-E.
Możliwe.
Ach, rusz się, cioł! Hej, Tessa!
Jak zmieniła!
Nie.
Właśnie.
Jeszcze jeden.
Jak jeszcze jeden, to ile ona ich tam ma?
A kogo my tu mamy?
Nie wiem.
Czemu on zwisał jak nietoperz?
Nie wiem.
En, zobacz, co znalazłam!
O.
To dość niepokojące.
Goń się! To pewnie wszystko wasza wina!
Pierwszy raz widzę taki symbol. Możemy się upewnić przy autopsji.
Co tam masz?
Czemu ona jest taka przerażająca? Co jest?
Nie wiem. Trochę creepy się zrobiło.
No.
Nie wspominając o początku.
Ja gęsią skórkę czuję nawet.
E. No może.
Co to ma być?
Nie wiem.
Wiedziałeś, że to pilotka?
Byłem pilotką? Ale czad! Rozpiąłem i wszystko popsułem.
<laughs>
A z przestworzy.
Mówi się pilotem, a nie pilotką.
Chyba pilotem, a nie pilotką.
No właśnie.
Ktoś chyba się lekko pomylił w dubbingu.
No ktoś bardzo.
No. Ale w sumie skoro ona pilotował, to pewnie tamta ich poprzednia przywódczyni musiała go skopać, że tak źle wylądowali i im się statek popsuł.
Raczej tak.
No. Bo inaczej, e, gdyby N miał naprawdę jakieś zdolności lotnicze, to by inaczej... To by go raczej dali na, za te stery, a ze względu, że miał, to ktoś podczas lotu musiał go poniżyć lub yy, zdekoncentrować.
L- Albo stracił... No, raczej tak. Pytanie kto?
No zgadnij.
A, już wiem.
No właśnie.
Tylko w kinach.
Oho. <laughs>
Skoro już o tym gadamy,
Ty tak w ogóle skąd ona bierze ten płyn do baniek?
Nie wiem.
Tam nie mają żadnego pudełka na płyn na bańki. A tu proszę, <laughs> bańki z dmucha.
Kolejna rzecz nielogiczna w Murder Drones.
No.
to czy to mordowanie ludzi jest, e, no słuszne?
Ludzie wysłali was tutaj bez żadnego przekaźnika i zrobili z waszych wspomnień sieczkę. Hmm. Wygląda na to, że nie bawią się już w negocjacje. Nie żeby negocjowali z moją mamą.
Albo to wy coś przegapiliście.
Jak wygięła ten klucz?
Wow.
O.
Ludzie nas przysłali, by rozwiązać problem. Jakie masz na to dowody?
Ehm, chyba by się trochę wkurzyła.
Pasuje ci wersja, w której jesteście niewinni?
Jak ja przesunął?
<laughs> Ty, Jezu, tak się, tak nieruchomo, tak, taki wiesz, taki głos przesuwania.
No. <laughs>
<laughs>
Ej, nie wiem czemu, ale N i V teraz mi wyglądają na takie jakby typowe małżeństwo, a Uzy jak taka ich typowa nastoletnia córka, co się buntuje.
Real. No tak szczerze wygląda.
No naprawdę.
No. No serio tak wygląda, jakby byli parą.
No.
Jay dostawała skądś rozkazy. Nawet jeżeli to nie była firma, to... E, kto? I jak?
Mm, przestań mi mordy komplikować.
Ja się pytam, kto zamontował normalny taki wysoki sufit.
No. No i jeszcze na takie małe osoby. Bez sensu.
No. Jeszcze taki kruchy. Przecież w pierwszym odcinku, który był pierwszym odcinkiem na moim kanale, przecież na koniec odcinka, a to N normalnie sobie stamtąd wyleciał przez sufit.
No. No.
Jakby oni mogli zrobić to już dawno i to wcześniej. Tam jest tyle bez sensu.
No real.
Napraw to proszę, bo upsi, mamy przez to całkiem spore zagrożenie. E, dasz radę? E, Drabbocie pięć tysięcy?
Hej, tylko
W drapocie pięć tysięcy. Jest opisany Frank.
Przecież on miał tam napisane Frank.
Ja nie mogę. To jest nielogiczne.
Co? Właśnie. Skąd mu się wzięły te pozostałe litery i cyfry?
Ja nie. Może stamtąd, co jest napisana ta ściana.
Ale to nie jest napisane Trapot pięć tysięcy.
Nie wiem. To nie ma sensu po prostu.
Jeszcze widać, jak on jest taki trochę wkurzony na niego.
No.
światła nie wyłączaj.
Widać.
Nie no, ja nie mogę, co za cymbał.
Hmm.
No wielki. Najlepsze, że jest to część ciała Murder Drone'a tam jest. No tam leży.
No właśnie.
Ej, co tam robi nadal Railgun?
No bo oni go tam zostawili.
A no.
Ale nie wiem, czy specjalnie, czy przez przypadek.
Ale gdybym widział ten Railgun, to od razu bym go wziął i od razu bym strzelił.
No.
O o.
O.
Kłopoty. Co to tam pulsuje?
Uuu. Czy to jest serce, czy co?
Nie wiem.
O kur... Eee. O kurde.
Co to ma być?
Co to jest do Jana Pawła drugiego?
Nie wiem.
O,
Typa! Teraz wszędzie jest ten symbol.
o kurna.
Co się dzieje?
Jakie powolne.
O o.
O, o. O chłopie.
Panie Dorman, pańska córka była em, nieobecna.
Ta faza na mordowanie ludzi. Też tak miałem w jej wieku.
Ta jasne, miał tak w jej wieku.
Na pewno, na pewno. Na sto procent.
Przecież on ją porzucił, gdy miał pod sobą Reagana.
Norel.
Najgorszy ojciec ever, a on y, tak... A on teraz twierdzi, że on miał tak samo jak ona teraz.
Wow.
Przecież widać, że on kłamie w żywe oczy.
No, i jeszcze daje zrelaksowanego.
Sama sobie doszła.
Właśnie, a propos zachowania.
No.
No tak, jasne. Wczesne i dogłębne zrozumienie mechanizmów grodzi. Ma to po tatusiu.
<laughs> Po tatusiu.
Ta jasne.
Uzi, usiądź prosto.
Goń się!
Uzi, ach, oddaj koledze świadomość.
Goń się! E, nas! To ja zacząłem i jestem debilem!
Uzi, to jest praca grupowa.
Wow.
Odrzuciłam kilka ofert, jakby co.
Wcale, że nie, przerażasz nas.
A weźcie się, gońcie!
Chwila, skąd ona wzięła śmietnik?
Wow. Jak? Wiesz, jakim cudem?
<laughs> Nie wiem. Co to ma być?
Dopiero co była w książkach, a teraz jest...
W śmietniku.
Nonkopation.
Jakim cudem ona w ogóle tam tak szybko wlazła?
Nie wiem.
Co to ma być? Ty czaisz, co ja w ogóle zauważyłem, gdy nagrywałem komentowanie pierwszego odcinka?
No.
Że szkoła w Murder Drones o, ofi, no normalnie jest wzorowana na typowych polskich szkołach.
Serio?
No. No naprawdę, typowy nauczyciel, który ma wszystko gdzieś, e, e, dziewczyny, które prześladują innych i są wredne.
To po prostu jakby to inna wersja szkoły. Tylko morder... Tylko że są morderony.
No, ale naprawdę wzięli chyba pod przykład typową polską szkołę.
Raczej tak.
Ta, ma problemy z integracją. Boję się, że to może być błąd w oprogramowaniu. A, a jaka jest w domu?
E, słucham? Znaczy, jest troszeczkę niezależna, ale żeby błąd? M- może i nie spędzamy razem dużo czasu, ale...
Oho, jak się przeraził!
Panie Dorman, um, mieliśmy wypadek.
Czy on zabrał... Czy on wyrzucił tą teczkę jakby?
Ej, nie gadaj. Cofnij, bo nie, nie widziałem.
Dorman? Um, mieliśmy...
To po wyrzucił!
<laughs> Jaki big brain!
Co to ma być?
Nie wiem.
Wypadek.
A, pocę się! Kto mi to wgrał?
Wszystko okej?
Jak e, morder... Jak e, roboty mogły się pocić?
A nie wiem, to nielogiczne.
No właśnie!
Robot to robot.
Właśnie! Ja nie rozumiem. To to jest tyle bez sensu.
Tyle takiej patologii, że nie da się zrozumieć.
No.
Wszystko, a nawet więcej. Jestem Bogiem!
O, odbija.
Hej, hej, Tad.
Crazy.
Dzięki.
O, przyniósł jej railguna.
Nie ma za co, Z. N N M's.
N N M's.
Czemu on go nazwał N N M's?
N N M's, ale M to brzmi tak samo jak N M, M N M's. Kurda, patologię robi.
No. Naprawdę. Jeśli tam gdzieś nagle będą podrzucone paczki po N N M-sach, to mhm. naprawdę.
Patologia.
No.
Biłaś mnie. Nawet nie wiem, czy kolonia bierze te całe twoje wygnanie na serio. Bardziej się martwią, a zwłaszcza tym, że...
Że jestem zbyt zbuntowana, by wrócić do społeczeństwa? Może nigdy nie wrócę.
Ona jest głupia?
Ostatnio nasi znikają i waszą martwą psiapsi?
Tak.
Gdy poszedłem po twoją spluwę, jej zwłoki tak jakby sobie odpełzły.
Może wrócę tak w połowie.
O, N zaniepokojony.
No.
Ej, jak myślisz, co tam cieknie?
Olej.
O, pięć tysięcy?
Chyba wiadomo jaki.
Wszędzie cię szukaliśmy.
Czy oni wszyscy nie potrafią tam czytać Frank?
Chcesz dołączyć?
Dołączyć.
Przecież to widać, że on jest...
Dziwnie stać z tobą w bezruchu, w podejrzanie niskiej rozdzielczości.
że on jest sztuczny. Co jest taki idiotyczny, że nie potrafi rozpoznać holograma?
Tak?
Właśnie.
Okej.
Przecież nawet widać, że on się wiczuje.
On serio głupi jest? Ej. Przecież on zauważył, że ten hologram jest niskiej jakości.
No.
A tak czy siak się zgodził.
Ja nie mogę. No i po nim.
No, po nim, po nim.
Pamiętajcie widzowie, ten olej to ketchup.
Jakby to... Nie, to wcale nie jest krem, wcale.
To jest ketchup olejowy.
Raczej tak.
Teraz spokojnie zagram mnie.
Jakieś impro dla rozgrzewki?
<laughs> Jesteśmy potworem.
Jeszcze ten głos jest dziwny, to więc można rozpoznać, czy to jest po prostu...
No.
Wiesz co chodzi.
No wiem.
Siemka, tat! E, moment. Ona nie ma szlabanu czy coś?
O, wygnania! Serio tata mówił, że mam szlaban?
Morderczy robot?
Nie gadaj, że on laurkę zrobił. Zrobił laurkę!
I'm so... Co? Ale jak nie potrafi rysować?
No. Niby nowoczesne robota rysować nie potrafią.
Ja nie mogę. I...
No, no dobra, Ale już tak więcej nie rób.
sorry.
Właśnie, głuptaski.
Nie no, jeszcze to sobie na drzwiach powiesił.
Jakie idiotyczne.
Właśnie.
To gdzie jest Kan? Bo to wygląda <laughs> nie najlepiej.
A nie na wywiadówce? Chyba ta jego córcia jest dla niego ważniejsza niż nowe grodzie w korytarzu. Ugh, żenada.
Fuj, ta. Daj mi chwilkę.
Nie no, oni chcą założyć nowe grodzie? Poważni są?
Co? Idiotyczne.
No właśnie. Co to ma być?
Prawie był zwrot.
Wszystko okej?
No tak. Przestań pytać.
Mamy coś w stylu poszlak?
Oni nie rozumiem.
Czy my zbieramy odciski?
Raczej nie rozumiem.
Jak myślisz, jak obstawiasz hologramy?
No, hologramy. Nawet taśma to hologram.
Wow.
Co?
Co?
Oho. Oho.
Żegnam.
Pa, pa.
Wie pan, może to nie wina mojego wychowania.
Ale te hologramy były zarąbiste.
Zostawiłem ją na śmierć raz.
Tamte to już nie? To bez logiki.
To raczej pana okropne lekcje zanudzają
No. Nie no, on se gra w pasjansa.
Aha, on jeszcze sobie gra pasjansa normalnie. Obserwuję go i gra sobie pasjansa.
Nie no, to jest naprawdę typowy polski nauczyciel.
No.
Naprawdę, przecież on se gra w pasjansa, <laughs> gdy jest wywiadówka. Ja nie mogę.
Ja rozumiem jeszcze e, dyrektorkę, ale nauczyciela... Uff.
Naprawdę. Co to ma być?
ją na amen. Jeszcze raz usłyszę o błędach, to machnę panu gruć na twarz!
Nie wiem.
On serio używa grodzi jako groźby.
Wow.
On się ze śmietnikiem na rozum zamienił?
Chyba tak.
Nie, wiem, z czym się zamienił na rozum. Z grodzią!
Ha! Dobre!
Gdzie twoi starzy?
Oho.
<laughs> Co to było?
Nie wiem. Ale chyba Rosji... rosyjska musi iść do psychiatryka.
No.
Мертвые. Я смотрела, как они умирали. Weź, to był żart, laska.
Ehm, powiedzieli, jakby co powiedzieli, że są, jest śmier są
Ta
Nie wiem.
śmie śmiercią.
dziewczyna jest świetna, nie?
Czy ona nie zauważy, że to jest hologram jej samej?
Ła! Jezu, jaka idiotka!
No właśnie.
Blondynka już ma... To mamy wszystko wyjaśnione, bo to jest blondynka, już nie, bez, nie, nie musimy mówić nic. Bo to blondynka.
No. No.
E? Zaraz jej otworzę.
Co to ma być?
Nie, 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 nie. Zaprzysięgam, zawiodłem się do Murder Drones. Dlaczego ta idiotka nie potrafiła zrozumieć, że to jest hologram?
Wy tak
I ot- otworzy
Właśnie.
często macie?
randomowej postaci, od razu otworzy jej drzwi.
Haha, nie. Niepokoi mnie to. I jeszcze trochę przeraża tak ciutek.
Właśnie.
Hej, Zee! A to co?
Hej, to nie twoje dziwne oko?
A ty masz dziwną twarz!
<laughs> Typowy pocisk.
No.
Uwierzytelniacz? Restart? To może ma coś wspólnego z twoją odrastającą głową?
<laughs> Unikam myślenia o tym, jak to działa.
Materiał nie bierze się z powietrza. Gdy uszkodzenia są dość poważne, ten program, uwierzytelniacz może służyć do gromadzenia materii, że...
Oho, spotkani.
Ty, co tu robi Rosia z rodziny Addamsów?
I co to robi w ogóle dłoń ludzka?
No tu mówię Rosia z rodziny Addamsów.
No wiem. <laughs> Poleci! O kur...
Czy, co to miało być? Czekaj, cofnę.
Gdzie?
Jezu!
Jezu!
Co to ma być?
Co to za monstrum?
Nie wiem.
Ale gigantyczne to jest.
Skoro to naprawia te zbyt poważne uszkodzenia murder dronów, to jakim cudem one to mieszczą w sobie?
Nie wiem, właśnie tego nie rozumiem.
Co to ma być?
Co to za kolos gigant?
Właśnie.
Ej, leci.
Ja też chcę mieć gwiazdkę ninja.
<laughs>
Ona poważnie się... Ona poważnie to powiedziała, a nie zastanawia jej to, skąd to ją, ją wziął?
No, to powiedziała na serio, ja też chcę mieć gwiazdkę ninja. Serio to powiedziała.
No.
Wszystko okej?
Skończ pytać! Czas na piły?
Ta, no jasne.
Oho.
Tak i hejka, to ja, Tad! Um, podajcie miejsce akcji.
Ja pi-
Rozumiem, u dentysty.
Oni się nie nabra...
Ja jestem Tad u dentysty.
Ją, na pewno. Jestem pewien.
Ale kijowy to jest...
Chodźcie tutaj po swoje zęby.
Jaki kijowy dr...
Strasznie lipny ten teatrzyk, Jay. Czemu wyglądasz to...
Świetnie! Wyglądasz super!
<laughs>
Serio?
Nie, nie, koledzy, to serio ja!
Wow.
Czy ty trzymasz gwiazdkę?
Trzymasz gwiazdkę ninja. Kurde.
Uff, znowu mnie ratujecie.
Jakim cudem i, i to nie, nie, ta gwiazdka ninja się nie przebija w nogę?
Dzięki! Macie zapro na jumprę w przyszły weekend. Tylko dla fajnych.
Co to miało przed chwilą być?
On sobie pogroził bronią i nagle to się od, och, ochyliło.
Pięścią mu zagroził i... No co to ma być?
Co? To nielogiczne.
Właśnie.
I tak nie mamy wtedy czasu. A zresztą, ale wiocha.
Co swoim głosem, Jay?
Och, Jay tu nie ma. Naprawiamy tego hosta zgodnie z naszą dyrektywą.
Czyli jesteś programem.
Raczej robicie nam zapacynki. To bardzo boli, że już nas nie pamiętasz.
Co to miało być?
Ale jaka psychoza normalnie.
Naprawdę?
N?
Ale naprawdę to jest psychoczne, jak diabli.
Czemu teraz widzę mamę?
Łatwiej przyswoić niż wyjaśnić.
Nie ma mowy!
Dobra, ale żałuj. Musimy użyć terapii szokowej.
O, co to jest?
Co do...
No i chu-
Co jej się z łepetyną stało?
to, to ono wygląda jak jakieś monstrum normalnie. Jeszcze z tymi kłami.
No. Ej, a przy okazji jej głowa nie została zniszczona w... razem z resztą ciała w pierwszym odcinku?
E, nie, e, tu, e, czyli tylko głowa została jej część, głowa, a nie, poczekaj. Jej głowa została zniszczona i...
Głowa, ręce i nogi.
No ta, no tak.
Wow! Hej!
Pa, tatusiu.
Obstałem, że to hologram.
Na stówę to jest tylko hologram.
No, na pewno.
Że co?
Uzi, strzelaj! Albo daj działo mi!
Blisko.
Uzi, wszystko okej? Nie!
Ale jaka to psychoza normalnie.
Ściema, głupia, bardzo głupia. Szczęściara, czas na buzi. Teraz trafisz do mojej buzi. Au, nie rób tak, a tak w ogóle to moje rzeczy.
Bum.
Ej, w sumie ten e, e, program sam się zabił. Niszcząc tego railguna.
Ej. Ej, no. Chciał to niszczyć, a nie pomyślał o tym, że to wybuchnie.
No, <laughs> zginął przez własną głupotę.
Wow. Co to jest?
Co, co to? Co to było prawdziwe?
Skradł, skradł. Wykradamy się. Atak z przyczajki. Au.
Po co mówi, że co robi?
Au. Au, au, au.
Coś tam jest!
Ty widzisz, że to się zamienia w jakąś czarną dziurę?
Sprawdźmy to!
Boję się, idźcie beze mnie!
No.
Czym wy jesteście?
Uważajcie! Mogą tam jeszcze być! To sprytne i przebiegłe stworzenia!
Ej, to by wyskoczył blue screen.
Hy.
Co ty tu wyrabiasz? A?
Nagle teraz się godzą.
Właśnie.
Jaka to logika? A ta Rosjanka to co?
Nie wiem właśnie. Jakie drzwi zniszczone.
Świetna, nie? Zaraz jej otworzę.
Wow.
Jezu, przepraszam was, przemysłowe duchy czy coś. Chill.
Już wszystko wyjaśnione, że...
No.
Wszystko wyjaśnione, czego rozwalony. A ona widziała, że to hologram?
No. Nie widziałeś, jak przerwał hologram tak trochę wtedy za pierwszym razem?
Nie o to mi chodzi, że tylko ta Rosjanka zauważyła, że to hologram, a ona nie.
No bo tamta jest głupia.
Nie znoszę twojego charakteru na co dzień, ale to jest jeszcze gorsze. Weź mi powiedz, za co ta kara?
A teraz ona ma traumę.
No. Jezu, jak...
Jaka psychoza normalnie.
Właśnie.
Wersja polska Brudo.
Dobra. Skoro to się skończyło, to możemy zrobić takie podsumowanie.
No.
To jak ty oceniasz Bumblebee?
Ja oceniam takie... cztery na dziesięć. A ty, Gonzo?
cztery i pół! Bo ja tak oceniam nisko dlatego, że to ma takich dużo błędów nielogicznych.
No. Naprawdę.
Po prostu to nie ma logiki i tyle.
No. Dobra widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale.
Żeg...
Jeśli lubicie odcinki z komentowania Murder Drones lub chcecie, żebym nagrał odcinek z komentowania na przykład Hazbin Hotel lub Helluva Boss lub Cyfrowy Cyrk, napiszcie w komentarzu.
I żegnamy.
Siema!
Żegnamy.